Kolejne El Clasico przegrane przez Barcelonę. Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Wojciech Maczugowski. Dzisiaj przeanalizujemy wszystkie błędy Barcelony, czy Xavi powinien być zwolniony, dlaczego Barcelona przegrała to El Clasico i co musi zrobić, żeby następnym razem do tego nie doszło. Wszystkie te wiadomości na pewno nie są optymistyczne, ani wesołe, ani szczęśliwe dla kibiców Blaugrany. Natomiast sponsor tego filmu, czyli Forgol App, jest na pewno wspaniałą wiadomością. Ale pewnie zapytasz, co to jest Forgol? Forgol to jest taki piłkarski TikTok, na którym wiele młodych talentów publikuje swoje nagrania, jak grają w piłkę. Po czym skauci z całej Polski oglądają te filmy i dzięki temu masz realną szansę dostać się do klubu piłkarskiego. Na Forgolu również są konkursy, które znajdziesz pod zakładką wyzwania. Na przykład my dzięki Forgolowi będziemy mogli zorganizować live urodzinowy, mój live urodzinowy, na którym będzie wielu naprawdę znanych influencerów, piłkarzy i trenerów. Następna data to 9-10 lutego. Zapiszcie tą datę, 18 start, 18 koniec, 24 godziny rozrywki piłkarskiej. A teraz wróćmy już do El Clasico. Ja zapraszam Was na Forgola. Na co trzeba zwrócić uwagę na samym starcie omawiania tego El Clasico to, że Real Madryt od samego początku przeważał. Było widać, że Barcelona nie radzi sobie w tym meczu i że mogą mieć problemy z królewskimi. Natomiast po tak słabej grze na początku Barcelony i tak Ferran Torres w około 5 minucie miał fenomenalną sytuację na uderzenie i oddanie strzału. Niestety Hiszpan zmarnował tę sytuację. Mógł to być gol, powinien to być pierwszy gol w tym meczu i Barcelona na pewno ożywiona tym trafieniem by lepiej zaczęła ten mecz. Mimo jednej dobrej akcji Barcelony i tak to Real Madryt przeważał na początku tego spotkania, co poskutkowało błędem w obronie Barcelony i już Vinicius Junior w 7 minucie znalazł się pod bramką Barcelony i minął Penię. Był gol. Nic więcej nie mogę tutaj dodać. Minął, strzelił. Tak się tak naprawdę to skończyło. Oczywiście wielki błąd Koundé, który nie przypilnował Viniciusa, puścił go, później był zaspany, nie zaczął go gonić. Barcelona strasznie zmieszana po golu w 7 minucie, rozpoczęła od środka i dosłownie niecałe 3 minuty później, 10 minuta, wpada gol na 2-0. Również Vinicius Junior, który zagrał wspaniałe spotkanie, co niestety muszę powiedzieć. Vinicius miał bardzo dobry mecz. Wielu kibiców Barcelony może się z tym nie zgodzić. Ja jestem kibicem Barcelony, ale ten odcinek prowadzę obiektywnie. Chcę być najbardziej sprawiedliwy, dlatego muszę to powiedzieć. Vinicius zagrał wspaniały mecz. Ale jak padła bramka w 10 minucie? Rodrigo, piękny rajd na bramkę FC Barcelony, minięcie obrońców, bieg sam na sam z bramkarzem, wystawił Rodrigo. Araujo próbował, co prawda, próbował zablokować to podanie. Piłka jednak przeleciała obok jego nogi i Vinicius Junior ze ślizgu trafia do bramki. Teraz przeczytam wam tweeta z Meczyki.pl, a dokładnie to jest wypowiedź Xaviego, który powiedział: przepraszam kibiców FC Barcelony. Pokazaliśmy naszą najgorszą twarz. Czuję rozczarowanie, ale Barcelona wróci. Tak powiedział Xavi po meczu. Jeżeli wróci Xavi, będzie dobrze, ale do Xaviego wrócimy w dalszej części odcinka. Teraz przejdźmy do pięknego gola Roberta Lewandowskiego, jedynego gola dla Barcelony w tym meczu. Czy hejt na Roberta Lewandowskiego zmniejszył się po tym meczu? Zmniejszył się, ale tylko przez jedno wydarzenie. Zmniejszył się hejt na Lewego, ale tylko z powodu na to, że wszyscy zaczęli hejtować Xaviego Hernandeza i to, że on wielu zdaniem będzie wyrzucony, ale powiem to jeszcze raz, do Xaviego przejdziemy na końcu odcinka reakcji kibiców w mojej opinii. 33 minuta, piękny gol Roberta Lewandowskiego z woleja. Jak padł gol dla Roberta Lewandowskiego? Było to dośrodkowanie Koundé wybite przez Rudigera. No i po prostu piłka trafia do Roberta Lewandowskiego. On kiedyś było, można powiedzieć, że nie marnuje takich sytuacji. W Barcelonie pokazuje, że on często marnuje takie sytuacje, ale w tym przypadku przypomniał sobie, jak strzela się z woleja, z daleka. I Barcelona dzięki temu 2-1. Już Barcelona miała nadzieję, że to jest powrót. Ja osobiście też. Wszyscy myśleli, że Barcelona w tym momencie wróci i będzie wyrównany pojedynek. No i przechodzimy do czwartej bramki tego spotkania. Trzeciej bramki dla Realu Madryt. Faul Ronalda Araujo, który ten mecz skończył w ogóle z czerwoną kartką. Ocena 4,4. Vinicius spakował bramkę. Trafił. Robert Lewandowski próbował rozproszyć Brazylijczyka przed samym rzutem karnym. Ale co dokładnie powiedział? Macie teraz to. Ty będziesz strzelał karnego? Że jak? Ty będziesz strzelał? Co? Że ty strzelasz? Tak. To strzelaj. Barcelona później się trochę obudziła. Próbowała, próbowała, ale nie mogła. Piękny przerzut na drugą stronę boiska. Znowu do Viniciusa Juniora. Tym razem on wystawił Rodrigo, który asystował Viniciusowi przy drugiej bramce. No i Rodrigo trafia 4-1. Kibice Barcelony sfrustrowani. Będzie lepiej, mówię wam. Ale teraz co musi się stać, żeby było lepiej? Wszyscy uważają, że zwolnienie Xaviego zmieni wszystko. A to parę odpowiedzi na pytanie na Xie, Twitterze, Meczyki.pl. Pytanie do kibiców Barcelony. Czy Xavi powinien zostać zwolniony? Nie. On powinien zostać wyjebany. On nie powinien zostać zwolniony. On powinien zostać wyjebany z hukiem. Powinien zostać zwolniony 3 miesiące temu. To nie powinno być nawet pytanie. I już dalej nie chciałem screenować i przygotowywać wam złych komentarzy na temat Xaviego. Teraz powiem... Przejdźmy do trochę bardziej pozytywnych komentarzy, takich jak i to jak najszybciej. Pytanie tylko, czy to coś zmieni? Tam każdy gra dla samego siebie. Każdy chce pokazać, że jest najlepszy. Nie ma zespołu. Niestety. Jest to bardzo mądry komentarz.
Zwolnienie Xaviego nie musi dać korzyści. W Barcelonie niestety każdy gra dla siebie. Uważa, że jak gra w Barcelonie, jest gwiazdą i nie musi współpracować z innymi, co jest ogromnym błędem aktualnie. Barcelona powinna znowu się odrodzić. Pół roku temu mistrz Hiszpanii, aktualnie zawodzący klub. Przegrywający z Realem, przegrywający z Gironą, przegrywający naprawdę z wieloma klubami. Wypadnięcie Gaviego na pewno miało swoje. Ale czy Barcelona powinna się załamywać? Nie. Powinni grać dalej i spróbować pokazać, że nie gra tu każdy dla siebie, a dla klubu, dla historii i z miłości do futbolu oraz klubu. Kolejny komentarz. Dawać Papszuna. Czy Papszun by coś zmienił? Na pewno. Na pewno Papszun by zmienił. Pewnie na lepsze, ale mogłoby być, że i na gorsze. Powinien, ale nie będzie, bo to Xavi, a po drugie nie ma kasy na innego trenera. I to jest główny aspekt Barcelony. Oni nie mają pieniędzy, żeby nawet wypożyczyć jakiegoś zawodnika w miejsce kontuzjowanego Gaviego. Jest pustka w miejsce Gaviego, nie ma kto przyjść. W Barcelonie nie ma pieniędzy. Nie to, co Madryt dostaje od szejków. Good, good, Qatar Airways. Nie, że się prześmiewam, ale naprawdę w Barcelonie nie ma pieniędzy nawet na wypożyczenie jednego zawodnika. Dobrze, że Real dostaje ogromne pieniądze od linii lotniczych z Kataru. Ja nie mam nic do tego, naprawdę. Ale przegrywane El Clasico jest głównie aktualnie aspektem pieniędzy. I tym, że Barcelony nie stać już na zawodników, trenerów i na nikogo. Barcelona ma minus w banku. Nie ma ani grosza. Jest to bardzo smutne, ale dlatego kibice nie powinni hejtować klubu, trenera, piłkarzy, tylko wspierać, chodzić na mecze, żeby pokazywać, że naprawdę Barcelona ma szansę jeszcze odzyskać blask i być znowu najlepszym klubem na świecie. Przeczytam jeszcze raz to, co było powiedziane na samym początku tego materiału. Przepraszam kibiców FC Barcelony. Pokazaliśmy naszą najgorszą twarz. Czuję rozczarowanie, ale Barcelona wróci. Xavi. Tak powiedział na konferencji meczowej. Jak ma wrócić, na pewno wróci mocniejsza. Ja, jako kibic wiem. Ale jeżeli nawet by doszło do zwolnienia Xaviego, to kogo kibice by chcieli w jego miejsce? Oczywiście, wszyscy eksperci i osoby, które siedzą w środowisku FC Barcelony, wiedzą, że do tego zwolnienia nie dojdzie, bo po prostu Barcelona nawet nie stać na zwolnienie Xaviego. A co jeszcze można powiedzieć o zatrudnieniu nowego trenera? Ale kogo kibice by widzieli najbardziej w tym miejscu? To jest oczywiście kolejna odpowiedź na tweeta meczyki.pl. Guardiola Michniewicz jest przecież wolny. Xabi Emery lub Hans Flick nie ma już na Barcelony, więc nie ma się co martwić. Potrzebny jest trener z pomysłem i który jest otwarty na różne style lub formacje gry. I to jest bardzo ważny komentarz, który nawet powinni przeczytać działacze Barcelony. Jest nam potrzebny trener, który będzie umiał połączyć wszystkie style gry. Barcelona naprawdę się różni. Jest Rafinha, szybki, grający sam i Lewandowski na środku, który potrzebuje podania, żeby strzelić gola. Thomas Tuchel. Byłby to na pewno dobry trener, który umiałby poprowadzić ten klub, ale czy by odnalazł się w Hiszpanii? Nie wiem. Gdyby to był niemiecki klub, obstawiam, że już dawno byłby trenerem. Luis Enrique. Był już w Barcelonie. Czy będzie znowu? Odpowiedź brzmi nie, jak na każdego trenera z tej listy. Przez kibiców wymienionych. Czemu? Już powiem to jeszcze raz, jeżeli nie słuchaliście wcześniej. Barcelona nie ma pieniędzy. I tyle. Ale jeżeli wy macie, widzowie, pieniądze i byście chcieli wspomóc nie Barcelonę, a dzieci, które chorują i chcecie wesprzeć charytatywną akcję, na którą będą konkursy z Forgolem, będą wywiady z zawodnikami, zapraszam Was. 9-10 luty, live charytatywny ze współpracy z Forgolem. Zapraszam również na Forgola, najlepsza aplikacja piłkarska. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na Forgola, zostawcie suba, zostawcie lajka. Oczywiście analiza królewskich również nastąpi w najbliższym czasie. Może nie przeze mnie, a przez drugiego prowadzącego, który jest fanem Realu Madryt. Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Ja Was zostawiam 9-10 luty, godzina 18:18. Live charytatywny z okazji moich urodzin. Dziękuję.